Cześć, tutaj Dominika Piwowarska.
I Ania Moćko.
Mamy przyjemność rozmawiać z panem dyrektorem Stanisławskim. Jakieś yy, złe rzeczy to wytniemy i nie będzie, nie będzie.
No, ja mam nadzieję, że to można tam jakoś tam będzie po, po...
Oczywiście, że tak. Nie wiem, porozmawiamy.
Czy się dalej nagrywa?
Tak. Ja się strasznie stresuję.
Że poro... Nie stresuj się, Moćko.
No dobra, czyli...
Mój pierwszy taki ważny wywiad. Panie dyrektorze, myślę, że wszystkich zaskoczyło pana nagłe przyjście do Śniadka. Jak to się w ogóle stało?
To może zacznę od tego, że mnie to też zaskoczyło trochę. To tak trochę w, w żartach. Natomiast tak naprawdę pani dyrektor drugiego liceum od pewnego czasu zabiegała o to, żeby w szkole utworzyć drugi etat, drugi etat wicedyrektora. Ponieważ się to udało i ponieważ dowiedziałem się o tym, to stąd ja jestem tutaj. Tak można by najkrócej to, to, to na tak postawione pytanie odpowiedzieć, a tak naprawdę pracowałem w szóstym liceum słowackim i w momencie, kiedy zaistniała taka no, sprzyjająca dla mnie bardzo sposobność, no po prostu z niej skorzystałem.
No to bardzo nam miło.
A jak czuje się pan w nowym otoczeniu?
Muszę powiedzieć, że no, w szkole pracuję już nie pierwszy rok. Przychodząc tutaj, pracowałem w sumie w szkole ponad dwadzieścia pięć lat, ale jestem zaskoczony. Zaskoczony szkołą w takim najbardziej chyba pozytywnym sensie. Przede wszystkim atmosferą w szkole, przede wszystkim wami. Tym, że jesteście, tak naprawdę jesteście współgospodarzami, tym, że nauczyciele, dyrektor, dyrekcja bardzo jakby liczy się z waszym zdaniem. Nie chcę powiedzieć, że nie było tego w tej szkole, z której przyszedłem tutaj, ale to jakby inna skala troszkę tego wszystkiego. Tym jestem zaskoczony. Jestem zaskoczony przejściowymi klasami. Z tym nie miałem do czynienia nigdy, no ale jakoś już, już nie jest to dla mnie zupełną taką nowością. Staram się w miarę przyzwyczaić do tego szybko, no bo takie są okoliczności. Tym jestem zaskoczony.
Dziękujemy. A czy ma pan jakieś konkretne plany związane z naszą szkołą? Co by chciał pan zmienić w niej?
No cóż, Tak jak już wcześniej rozmawialiśmy przed nagraniem, chcę powiedzieć, że pierwszym takim ważnym dla mnie, ważną dla mnie rzeczą to jest móc pracować w tej szkole. To jest dla mnie wbrew pozorom bardzo istotne. Ponadto rozglądając się, pracując już tutaj od siedemnastego lutego, myślę, że warto zastanowić się nad poprawą stanu technicznego choćby radiowęzła szkolnego. I myślę, że, że jeżeli tylko będą ku temu, przede wszystkim, no nie ukrywam, środki materialne, to będę bardzo tutaj optował i będę bardzo jakby przypominał pani dyrektor, że jest to sprawa też do poprawy.
Mhm.
E, bardzo dużo osób zastanawia się, czego właściwie uczy Pan w naszej szkole.
Ja się też zastanawiam, to znaczy powiem tak, ze względu na to, w, jaki, w jakich okolicznościach znalazłem się w szkole, no niestety pani dyrektor nie mogła bezpośrednio jakby przydzielić mi zajęć zgodnych z moim wykształceniem, a jestem z wykształcenia his- nauczycielem historii i wiedzy o społeczeństwie. W związku z tym e, zarówno organ prowadzący, jak i pani dyrektor e, doszli, doszły te grona do, do, do porozumienia, że do końca roku szkolnego będę wykorzystywany i będę jakby wypracowywał etat na zasadzie zastępstw, opieki nad młodzieżą w trakcie zastępstw i to robię. Mam nadzieję, że ta sytuacja się zmieni, ale no muszę się uzbroić w cierpliwość.
No tak. A czy myśli Pan o zostaniu u nas na stałe?
No bardzo bym chciał, bo co prawda raptem jestem tutaj powiedzmy drugi miesiąc, ale no, tak jak powiedziałem na początku, niesamowicie podoba mi się atmosfera tej szkoły, no i to, że wy jesteście w niej współgospodarzami.
A co lubi Pan robić w wolnym czasie?
No jak mam trochę wolnego czasu, to lubię bardzo biegać. A poza tym, yy, poza tym bardzo lubię czytać książki. Namawiam wszystkich bardzo gorąco do tego, żeby książki czytać.
Mm, Czy ma Pan ulubiony gatunek ym, książek i czy ma Pan też ulubionego autora?
Powiem tak, czytam przede wszystkim książki historyczne, natomiast od czasu do czasu zdarza mi się przeczytać książki niehistoryczne, książkę niehistoryczną. I muszę powiedzieć, że jestem pod ogromnym wrażeniem ostatnio przeczytanej książki, książki e, zatytułowanej Zielona Mila. E, I Byłem zdziwiony, kiedy zobaczyłem na okładce, że autorem tej książki jest Stephen King. Ten y, klasyczny y, autor y, różnego rodzaju horrorów. Książkę, którą no, z czystym sumieniem mogę polecić każdemu.
Panie dyrektorze, czy ma pan jakieś przesłanie do uczniów Śniadka?
Pierwsza myśl, jaka mi przychodzi, to takie sformułowanie, żebyście byli sobą. I nic więcej mi do głowy nie przychodzi teraz.
Dziękujemy bardzo za rozmowę.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.